Cześć, witajcie, ja nazywam się Legvan, a oto przed wami Napoleon Total War. Tak jest, Napoleon. Całkiem popularny z tego, co widziałem w statystykach YouTube'owych na moim kanale, więc cieszę się, że mogę go wam przedstawić. Tutaj widzicie piękną francuską armię, którą będę prowadził ja, a właściwie to jest francusko-polska armia, albo nawet polsko-francuska, ponieważ widzicie, podstawą mojej armii będą te francuskie, polskie legiony. Legiony polskie. Z tyłu mamy szaserów, chasseurs, starą gwardię, grenadierów liniowych i kolejnych szaserów. Tutaj z tyłu jest także marszałek Ney, czyli mój historyczny generał, który będzie szedł sobie z tyłu tej armii i będzie przez nią chroniony. A tutaj, na lewej flance, czyli właściwie w centrum mapy, widzicie, są dwa oddziały starej gwardii mojej. Czyli łącznie mam trzy oddziały starej gwardii, którą wysyłam, by obstawić te domy. Już teraz włączymy normalne tempo, ponieważ przedstawiam wam swoją armię. Otóż mój sojusznik mówił, wy szybko całą swoją armię przerzuć tutaj, będziemy bronili wioski. A ja mówię, nie, stary, musimy mieć jakieś możliwości do flankowania. Jeszcze tutaj mam bam, trzy oddziały kawalerii, mam karabinierów, holenderskich lansjerów gwardii oraz bardzo fajnych lansjerów, polskich lansjerów gwardii. Więc moja armia jest dość mocno polska, dość mocno patriotyczna. Jak widzicie teraz, ruszyłem moimi jednostkami biegiem, aby zajęły jak najszybciej te budynki, ponieważ bardzo kluczowe będzie zajęcie tych budynków, właśnie tych zabudowań w centrum mapy. Tu będzie się toczyła główna walka i to było oczywiste od razu, jak zaczynaliśmy, ponieważ nawet jeżeli któraś ze stron nie miałaby w planie ataku na to miejsce, to i tak druga strona, gdyby zajęła to miejsce, byłaby bierna i zmusiłaby tą drugą stronę do zaatakowania tego. Więc ja już zajmuję tutaj pierwszy swój budynek. Jak widzicie, jestem czerwony na mapie. To jest taki dziwny bug Napoleona. Patrzcie, jak oni pięknie się ładują tu. O, jak w Harrodsie w czasie wyprzedaży. Zabijają się wręcz. A ten postanowił znaleźć inne wejście. Znajdzie jakieś? Obiegnie cały budynek i wejdzie chyba frontem. Zająłem też drugi budynek tutaj. Tutaj też się tłoczą. Yy, nie wiem, o czym mówiłem, już zapomniałem. Ale sta- a, bug w Napoleonie jest taki, że grasz, jak się zaczyna grać, to się jest niebieskim, tak? A jak się ogląda powtórkę, to się jest czerwonym czasami. Dziwne. Yy, ale dlaczego wysyłam tu starą gwardię? Stara gwardia jest jednostką elitarną. Bardzo elitarną i to elitarną w tym względzie, że jest zarąbista w walce wręcz. Nie musi być nawet mega dobra w walce na dystans, ponieważ tutaj, stojąc w budynku, ma osłonę zapewnianą przez ściany budynku, tak? Więc nie muszą dobrze strzelać. I tak będą skuteczniejsi w ostrzale, ponieważ są ochronieni przez budynek, tak? Skuteczniejsi w ostrzale przeciwko jakiejkolwiek jednostce. A w razie szturmu oni się potrafią bronić. A czemu oglądam ten budynek, który jest pusty? O, tu są moi. W razie szturmu oni się potrafią bronić naprawdę milion lat.
Tak. Yy, więc zajmujemy tutaj te budynki. Mój yy, sojusznik, który mówił szybko zajmiemy miasto, zajmijmy miasto, chyba nie skumał, że trzeba wchodzić do budynku. Dopiero jak mu napisałem, zaczął wysyłać tu swoje jednostki. Napisałem tam get in the, in the buildings, czy coś takiego, czy tam take the buildings, nieważne. Ale wtedy skumał, o co chodzi. I teraz tutaj zbliżam się na tej flance, yy, aby zablokować atak tej dużej siły. Tutaj, jak widzicie, też jakaś siła się zbiera, która chyba będzie chciała, oj, która będzie chciała atakować miasto tędy. Nie pamiętam, jak to dokładnie wyszło, ponieważ się, ja się nie zajmowałem lewą flanką. W tej bitwie każdy z nas miał swoje zadania i się z nich całkiem nieźle wywiązywał. Ja tutaj zmierzam moją armią, moment, to idziemy do niej. O, tutaj idzie. Moi polscy legioniści. E, aby zatrzymać tą dużą siłę, czy tę dużą siłę e, przeciwnika. On, widzicie, tutaj ma dragonów, ma e, jagierów. Jegrzy się nazywają. Ja znam to z angielskiej wersji Jaegers. E, muszkieterów ma i kolejnych jegrów. Ja mam moje polskie legiony, które okazuje się mają gorszy zasięg niż ci jegrzy. Yy, więc będę musiał nimi dość mocno podejść do przodu. Tak samo tutaj przesuwam swoją kawalerię na bardzo ekstremalnej prawej flance. Przesuwam swoją kawalerię, mając nadzieję, że mój przeciwnik nie zwraca na nią za bardzo uwagi, nie obserwuje mapy. Jeżeli nie obserwuje mapy, no to na pewno ich nie zobaczy, bo te góry tutaj, jak widzicie, sprawiają, że oni są prawie niewidoczni. Jeżeli się rozgląda w ten sposób, nie, nie patrząc na mapę. Nawet jeżeli patrzy na mapę, to prawdopodobnie o nich zapomnie. E, moja stara gwardia przegrupowuje się teraz do miasta, ponieważ uznałem, że starej gwardii nigdy za wiele, mogą być dwie jednostki lub trzy nawet w budynku, więc to nie przeszkadza w, w niczym. A tutaj tak sobie popatrzyłem, że chyba sobie powinienem z tym poradzić, jeżeli dobrze to rozegram, tak? Jego jest troszkę więcej, ma na pewno kawalerii, yy, w kawalerii przewagę. Tutaj ma te jednostki, które mogą zawsze mu dopomóc. Tak jak widzicie, mój yy, Legion Polski jest już ostrzeliwany, ale postanowiłem, że yy, muszę poświęcić kilka tych jednostek, które tutaj padają, aby go zaatakować. I teraz okazuje się chyba, że nie mam do niego zasięgu. Właśnie zwracam na to uwagę, że o cholera, ja nie mogę do niego strzelać, on do mnie może. To niedobrze, ale on tutaj wysłał swoje jednostki kawaleryjskie, które chciały oddać tę swoją jedną salwę strzelecką, tak? Oni na trzy cztery strzelają zawsze. To jest całkiem fajnie, fajnie wygląda. Lepiej na pewno niż, niż takie pojedyncze strzały legionów. No ale te jednostki są drogie. I nie wiem, czy warto było po prostu stracić tyle jednostek kawaleryjskich. Dobra, zajęliśmy kolejny budynek. Te tutaj wyłączę powiadomienia, aby nam nie przeszkadzały, aby nam nie zasłaniały ekranu. Tu się może coś bardzo ważnego dziać w tym lewym, w lewym dolnym rogu. Trochę mi zasycha, więc się napiję. Tym razem doktora Peppera. To jest lokowanie produktu niepłatne, jak to mówią, ponieważ doktor Pepper mi nic nie płaci, nawet nie wie o tym, że lokuję jego produkt. Um. Hmm.
Doktor Pepe jest dobry, ale nie można go pić za często. Ma taki specyficzny smak. I teraz ustawiłem moje jednostki, aby strzelały w trakcie marszu i one sobie idą do przodu, tak? Działa to w ten sposób, że pierwszy szereg strzela, wtedy drugi szereg robi, robi krok do przodu, o, i strzela. A ci przeładowują z tyłu. No, oddacie ten strzał, żeby pokazać, jak to wygląda. Bam! Jak widzicie, całkiem fajnie, całkiem skutecznie to działa. Jednostki mają wtedy jakieś plusy, jakieś minusy. Jak widzicie, tutaj przytłaczają mnie bardzo tym ogniem, ale ja mam taką przewagę, że jestem w lesie tą częścią szeregu, więc mam fajny bonus do obrony i te, ten ostrzał nie robi na mnie takiego wrażenia. Z tyłu mam także ustawionych moich szaserów, którzy mają dużo lepszy zasięg, to są jednostki skirmiszowe. I oni, jak widzicie, yy, stanowią taką drugą linię ostrzału, więc całkiem fajnie sobie radzę. Tutaj moja kawaleria stoi, na razie jeszcze nie atakuje. Yy, poczekam na lepszą yy, możliwość ataku, lepszą szansę do zadania jakichś poważniejszych strat. Tutaj jest moja druga linia, która sobie yy, z tyłu stoi. O, jakieś, jakaś kawaleria jedzie? Tak, jedzie kawaleria. Yy, ja ustawiłem kwadrat oczywiście, udało mi się go ustawić na czas, więc yy, szarża kawaleryjska została rozbita bezproblemowo. Tutaj też szarża kawaleryjska została rozbita. Jak widzicie, właśnie wpada już w idealnie ustawiony wręcz kwadrat. Yy, jakaś kawaleria próbuje wbić w moich, jazda kozacka próbuje wbić w moich szaserów, ale ostatecznie ich yy, się stąd pozbywam bez problemu, więc dwa oddziały jazdy już yy, przeciwnik stracił. Moja druga linia zaczyna się poruszać powoli do przodu. Tu są jeszcze moi szaserzy, yy, dwa oddziały, a szaserzy i grenadierzy li-, liniowi jeszcze, o proszę. Ich chyba przegapiłem w wymienianiu jednostek. Oni tu są. Jeszcze jest mój generał, który stoi trochę za daleko, powinienem go podsunąć do przodu. Ale ostrożnie. Mój y, sojusznik chyba nie ufa mi do końca i ustawił tutaj taką długą linię, która w razie czego jest w stanie odeprzeć atak stąd, a mógłby ją ustawić równie dobrze sobie tutaj, albo nawet tutaj i już się zajmować tą, tym dużym blobem, który w takim wąskim gardle na pewno nie byłby y, tak skuteczny, jak mógłby być w otwartym terenie. Jak widzicie, tutaj poradziłem sobie <laughs> bardzo dobrze. Y, już praktycznie nic nie zostało tutaj w tym centralnym punkcie, albo prawym może. Tylko tutaj to lewe skrzydło jeszcze się broni, zresztą tak niefortunnie skrzyżowane przez mojego y, so-, przeciwnika. Ci jegrzy i ci muszkietierzy się krzyżują, więc tamte, tamten ogonek nie strzela w ogóle. Y, ja przesuwam moje jednostki, przesuwam, właściwie przesuwam. Mm, dostawiam te jednostki z linii zapasowej, aby też wsparli trochę ogniem i aby umożliwili ruch moim jednostkom tym tutaj. Tutaj, y, mój, jedni z moich old guardów zużyli całą amunicję. Gdzie oni są? To nie to. Nie, gra mi tutaj oszukuje mnie. Którzy moi, moi old guardzi zużyli całą amunicję, nie wiem którzy do końca. Yy, możliwe, że ich już gdzieś wysłałem do bitwy.
Nie wiem, zniknęli, ale nieważne. Jak widzicie, tutaj te kropeczki i, y, znaczy te kwadraciki i trójkąciki białe oznaczają przeciwników uciekających. Y, tu jakieś oddziały mojego przeciwnika y, wpadają na... A, to są grenadierzy, ale oni nie są zbyt skuteczni. Gry... Atak grenadierów wygląda strasznie, patrzcie. Jas... Można sobie pomyśleć, o matko boska, śmierć, zniszczenie, po... pożoga i ma makabra, umierające noworodki. A nie, okazuje się, że to prawie nic nie robi, tylko działa na morale, ale kiedy się ma taką przewagę, to praktycznie nie ma wpływu. Moja kawaleria wciąż tutaj stoi, czeka na swoje zadania, bardzo pokornie, nie wyrywają się. To dobrze o nich świadczy. Mm. Szukam moich Old Guardów cały czas, moich starej gwardii, która tutaj gdzieś miała być, ale nie wiem gdzie jest. Mniejsza z tym. Mm. Tutaj to jest, to są wojska mojego przeciwnika. Tak? Trudno powiedzieć, tu jest Rosja i tu jest Rosja. Tak, to są wojska mojego przeciwnika, patrząc na mapę, łatwo stwierdzić, które teraz przegrupowują się na, to, na tą lewą stronę, ponieważ ja tutaj po prostu robię siekę. Zabiłem tyle jednostek, że to niesamowite, ale przegrupowuję się też w bardzo niefortunnym szyku. Jak widzicie, te jednostki tutaj yy, mają o tyle farta, że stoją dość skutecznie za górką i moje jednostki przez błąd gry do nich strzelają, mimo że nic im nie robią i tracą tylko amunicję. E, ale to nie jest dobre ustawienie do, do ataku na linię, chyba że chcę szarżować. A w, w razie szarży ja mam swoją kawalerię oczywiście, która jest cały czas gotowa. Więc on tutaj, zaraz zobaczymy, czy będzie chciał szarżować, czy po prostu będzie tak stał i się narażał. Matko Boska, spójrzcie. O, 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 to będzie szarża. To jest szarża! Nie wiem, czy mnie słychać w tych krzykach. Dobra, odsuniemy się, żeby nie było takiego chaosu strasznego. Jak widzicie, on szarżuje całą masą swoich jednostek w moją jedną linię Legionu Polskiego, co jest głupim posunięciem naprawdę. Zostanie strasznie zmasakrowany, ostrzelany. Yy, te wszystkie jednostki, spójrzcie, jak one się przebijają. Nic mu to praktycznie nie daje, że tego, to, że jest ich tyle, chyba tylko moje morale zostają tutaj troszkę yy, podburzone, ale spójrzcie na ten ostrzał, wszystko teraz do niego strzela praktycznie, oprócz tych jednostek, które są w starciu. Moja kawaleria jedzie też z pomocą, bo skoro tutaj się takie rzeczy dzieją, no to czemu by tego nie zaatakować? Jeszcze zauważyłem, że tu jest jego generał, do którego mam bardzo fajny dostęp, więc... O, jesteś moim fanem. Fajnie, ale przeszkadzasz mi teraz. Polscy lansjerzy oczywiście cisną prosto w generała, ponieważ są to jednostki, które służą do pokonywania kawalerii. Spróbujemy ich dogonić, są dość szybcy. Ta szarża jest po prostu mordercza. Zaraz ten generał tutaj zginie. Jak widzimy, zostało już tylko cztery jednostki z osiemnastu. Nie wiem, ile było na początku, ale na pewno dużo więcej. Zaraz generał zginie, bezproblemowo.
Bronimy miasto też bezproblemowo. Yy, zabiliśmy już generała właśnie. Więc polscy lansjerzy zabili pierwszego generała w tym meczu. Zobaczymy, czy uda im się zabić jeszcze drugiego, który tu też gdzieś jest. Zaraz generał jest tu. O, na mapie jest zaznaczony gwiazdką. I właśnie przebija się przez te krzaczki. Swoją drogą powiem wam śmieszną historię. Grałem kiedyś w Warhammera figurkowego Fantasy Battle yy, z moimi kolegami dwa na dwa. I jeden z moich, albo trzy na trzy nawet, to był trzy na trzy, tak. I jeden z moich sojuszników wziął swoją kawalerię, nie pamiętam co to było, ale jakaś elficka, elitarna kawaleria. Stał sobie powiedzmy tutaj, tu był lasek, tu byli przeciwnicy i postanowił zrobić szarżę na przeciwników. Tylko że w Warhammerze jest taka głupia zasada. Warhammer Fantasy Battle jest ogólnie pełen głupich zasad i wolę czterdziestkę, ale to jest kwestia gustu i kwestia przyz- przyzwyczajenia się do zasad. Tutaj kawaleria, tutaj przeciwnik, szarża, wpada do lasu pięciu kawalerzystów, wypada jeden. Rozbili się o drzewa, nie wiem, zginęli w lesie, zabiły ich wiewiórki. Ale tak działa mechanika tej gry. Jak widzicie, tutaj moje jednostki biją jednostki przeciwnika. Chyba się przyzwyczailiście do tego widoku na tym prawym skrzydle. Spójrzcie, ile to jest trupów, matko boska. Szkoda, że tu nie ma krwi, bo oni by teraz biegli po kolanach chyba, co? A może dobrze, że nie ma krwi, bo musiałbym dać jakieś oznaczenie od osiemnastego roku życia w górę, albo od szesnastego co najmniej, bo przemocy sceny i w ogóle. E, teraz tutaj troszkę się uspokoiło tutaj przy tym mieście, jak widzicie. E, tutaj tych trupów aż tyle nie ma. W ogóle podejrzanie mało jest tu tych trupów. Powinny to być jakieś. Może gra po prostu wyczyściła, ze względu na ilość trupów tam, wyczyściła trupy tutaj, żeby nie przeginać z tą ilością. Tutaj jakimś cudem są jakieś, jakieś ciała. Nie wiem, jak w ogóle się tu cokolwiek dostało aż tu. Yy, tutaj są. O, widzicie, tu są ciała, ale koni tylko. Dobra, już nie bawmy się w grabarze, nie szukajmy ciał. Yy, zobaczmy sobie, co się dzieje dalej tutaj. Jak widzicie, przekoniłem w ogóle przeciwnika stąd kompletnie. Moja kawale- kawalieria, kawaleria się wycofuje, polscy lansjerzy tylko zostają. Zaczynam zamykać to skrzydło i otaczać przeciwnika. Teraz już mamy... On się wycofuje z tego swojego dalekiego prawego skrzydła, czyli z naszej lewej flanki. Ja na naszej prawej flance zamykam tutaj taki owal. Zaczniemy atakować go zaraz tędy. Tutaj moja kawaleria ruszyła z szarżą i atakuje jakichś dżematów. Dżemaci. A, to są ci. To są jednostki, jedne z niewielu jednostek do walki wręcz, które są w Napoleonie. Które służą tylko, znaczy pieszych oczywiście, bo w kawaleryjskich jest jeszcze sporo. Oczywiście oni zostają przepłoszeni, trzy oddziały kawaleryjskie, cztery nawet chyba. A nie, to są, a, to nie są moi <laughs> kawalerzyści, to są kawalerzyści Rosji, yy, mojego sojusznika. Moje oddziały kawaleryjskie są oczywiście tutaj z tyłu. Porąbało mnie się.
Teraz moje oddziały kawalerii przegrupowują się tutaj daleko na północy mapy, praktycznie w y, obszarze rozstawiania y, naszych przeciwników. Ja zaczynam tutaj powoli wysyłać, widzicie, moją starą gwardię na przykład, już żeby y, zajmowała albo dalsze budynki, albo zabierała się za y, atakowanie przeciwnika tutaj, ponieważ już nie ma sensu się bronić, już mamy taką przewagę, że bronić się nie musimy. Moje jednostki, przegrupowując się na prawej flance, yy, idą sobie dość spokojnie, jak widzicie, bez spiny, bez nerwów. Tutaj jakieś kolesie, którzy mają stanowczo za długie strzelby i za grube. Matko boska, jaka ta strzelba jest gruba. Ale stoją sobie w swoich niebieskich portkach. Jakieś krzyki. Gdzie te krzyki? Tu się te krzyki? Myślę, że łatwiej się biega, jak się krzyczy. Kolkę dostaniecie albo coś. Bez sensu. Sio! Chcę zobaczyć mapę, uciekaj. O, dobra. Yy, o, możemy sobie włączyć Biggie Map, jak to nazwał yy, kiedyś chyba Prince of Macedon. Tutaj jakieś oddziały rosyjskie zbyt daleko wysunięte, zaraz mogą zostać zaatakowane przez moją kawalerię. Ale nie wiem, czy będę ryzykował atak. O, nie, chyba muszę wycofać moją kawalerię. Oj, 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 to chyba przy... A nie, dobra, zaatakuję. Zaatakuję? Nie, nie, nie zaatakuję. Zrezygnowałem. Uznałem, że nie ma sensu ryzykować. Moi szaserzy zostają ostrzelani w czasie ustawiania się. Przy okazji zginął y, jeden y, holenderski lansjer. Teraz ci lansjerzy holenderscy niestety wytracą trochę szarży, wjeżdżając do lasu, ale zaraz po wyjeździe z lasu buf, zdobywają znowu ten bonus i całkiem fajnie sobie radzą z tymi yy, grenadierami. Tutaj niestety idzie bardzo duża ilość jednostek, więc muszę szybko tym uciec. Udało mi się ich przepłoszyć, teraz powinienem nimi uciekać momentalnie. Nie biec za nimi, nie, nie biegnij za nimi. Uciekaj, sio, Legvan, Legvan, Legvan z przyszłości, uciekaj. O, bardzo dobrze. Uciekam nimi, zanim złapię jakąś zbyt dużą ilość strzałów na twarz lub na pysk koński. Moi szaserzy, zagram w Rus. Przed chwilą rozmawiałem z Crusherem i mówię mu, fajnie się gadało, ale teraz idę nagrywać. Crusher. Crusher. Czego nie zrozumiałeś? Mój generał dostał strzała, ale to nic strasznego. Po prostu stoi tu z tyłu i zabłąkane kule potrafią trafić w konika, czy dwa, jak widzicie tutaj. Leżą dwa koniki generalskie. Gene to, te ciemne koniki. Jak się nazywają ciemne koniki? Brązowe? Gniady. Ten gniady konik nie jest z, od generała, bo u generała są tylko siwe koniki. Siwe? Siwe koniki. Tylko siwe koniki są w oddziale generalskim. To są rasiści ogólnie ci generałowie, straszni. O, my chcemy białe konie. I dajcie nam jeszcze białe kaptury i krzyże na klaty. I płonące krzyże do łap. Co mówisz?
<laughs> Maja coś tam mówi, ale nie słyszę jej za bardzo w tych słuchawkach. Jak widzicie, ustawiłem tutaj się w całkiem fajną linię przyjmującą y, przeciwnika atak. Biegnie on tutaj swoimi grenadierami liniowymi, nie dobiega, ponieważ tutaj jest aha, grenadierzy liniowi of my own. Oni rzucili jeszcze granatami, ale one spudłowały. Bum, bum, bum. O! Ale to jest zarąbiste. Znaczy wizualnie, no w sumie nieskuteczne. Moi szaserzy po tej stronie yy, zostają delikatnie flankowani. Za bardzo nie mam co zrobić z tą flanką, ponieważ nie mam aż tylu jednostek, żeby to wszystko obstawić. Niestety, więc ta flanka tutaj będzie się przesuwała. Gdyby, gdyby przeciwnik uznał, że warto się przesuwać, to by może by się przesuwał. O, przesuwa się, jak już widzicie. Chyba przez chwilę się bał mojej kawalerii, która w sumie nie może go zaatakować w ten sposób, bo stracił za dużo w samej szarży. Skończyły mi się chyba... Tak, skończyła mi się amunicja w szaserach i uznałem, że dobra. <laughs> W takim razie won. Ginąć. Mm. Tutaj mam nadzieję, że nie dostaję strzałów w plecy. Chyba nie. Chyba nie dostaję strzałów w plecy, nie wiem za bardzo. A może dostaję. Możliwe, że mój właśnie moi rosyjscy sojusznicy niczym w pakcie Ribbentrop-Mołotow, tylko że zamiast Niemców mamy Francuzów, właśnie wbijają mi nóż w plecy i rozstrzeliwują moich biednych grenadierów liniowych. Teraz mój Legion Polski chyba już też nie ma amunicji, rusza właśnie z szarżą wręcz. Moi szaserzy tutaj jeszcze strzelają. Jako jedna z niewielu jednostek. Mam szaserów i grenadierów, którzy strzelają, z tego co widzę. E, tutaj jest mój marszałek Ney, tutaj są moi, jest moja holenderska, moi holenderscy lansjerzy. Moja kawaleria wycofuje się, bo nie jest w stanie przyjąć na siebie linii po prostu w taki sposób. Gdyby miała osłonę innej piechoty, to by mogła. Mój sojusznik tutaj nie za bardzo y, tą osłonę jest, no może jest i w stanie zapewnić. Spójrzcie, on wysyła po... Niektóre jego jednostki są w czterech szeregach w ogóle, gdzie dwa szeregi to <laughs> powinno być maksimum w Napoleonie. Y, ale cóż. Mój sojusznik mógłby mnie tutaj wesprzeć, ale nie wysyła tych jednostek. Najprawdopodobniej po prostu nie chce za bardzo mikrować swoimi jednostkami. Udało się załapać mojemu przeciwnikowi kilka strzałów w moich holenderski, holenderskich lansjerów w plecy. Niestety, mój generał tutaj jeszcze wciąż stoi. Moje jednostki walczą wręcz z jego grenadierami liniowymi, ale niestety są ostrzeliwani przez piechotę yy, Nizama z tyłu. Wkrótce odniesiemy chwalebne zwycięstwo, jak podpowiada mój doradca wspaniały. Szkoda, że nie ma Shame for Display. Ciekawostka, w Rome dwa powraca Shame for Display, tylko że bez akcentu niestety. Iron Chef powraca. Iron Chef to jest yy, głos doradcy z Shoguna dwa, który był najbardziej rasistowskim głosem, jaki mogli dobrać. To jest Azjata, który nie rozróżnia L i R i mówi Shame for Display. Racism three thousand. Moi ludzie niestety uciekają jacyś. Ja wezmę łyczka.
Mm, bardzo smaczne picie. Ach, zakręcam buteleczkę, poczekajcie. Teraz w Romie dwa też będzie Shameful Display. Tylko że będzie to z jakimś amerykańsko-brytyjskim prawdopodobnie akcentem, bo raczej nie rzymskim. Moja kawaleria trąbi teraz. Fajne mają zbroje. I ciach, i niszczymy jednostkę, w którą udało nam się wjechać od boku. W tę jednostkę udało nam się wjechać od pleców, więc jest bardzo fajnie. Yy, moje jednostki, mimo że już za dużo armii nie mam, ponieważ się dość mocno wykrwawiłem tam. Yy, jeszcze dużo zadają strat. Moi polscy lansjerzy teraz w polskim stylu z samobójczym atakiem, tutaj wspomagani przez ogień z tych, yy, z tej, z tych jednostek, z tej lekkiej piechoty. Zaatakowali, wypadli, zaatakowali generała. Iście bohaterski, ułański duch w nich drzemie. Właściwie drzemał i się obudził właśnie. Przez pół meczu drzemał, kiedy stali sobie po prawej stronie, później się obudził i zaczęli robić siekę. Tutaj moi szaserzy <laughs> przyjmują generalską jednostkę na plecy. Możliwe, że moim lansjerom się uda y, złapać tego generała. Nie wiem w sumie, kto go zabije, czy to będą ułani, czy to będą y, lansjerzy, czy może moi <laughs> szaserzy nawet. Ale jak widzicie, zabiliśmy ich generała. Abdullah zginął, ale niestety nie wiemy. Pokaż miejsce. Możemy zobaczyć miejsce, w którym to się stało. Tu gdzieś leży jego generał. Nie wiemy, kto go zabił, niestety nie dostanie żadnego orderu ani nagrody. I zbliża się oto koniec meczu. Tu są jeszcze, tu jest jeszcze jedna jednostka, która po prostu stara, stara się, <laughs> nie wiem co zrobić. O, jesteśmy przyparci do muru. Szkoda, że nie trenowaliśmy wspinaczki, kiedy byliśmy na uniwersytecie. Tylko uczyliśmy się filozofii. Spo- a propos, patrzcie, rzeczywiście. Oni wszyscy mają berety. O, bliżej. Jak prawdziwy student filozofii. Każdy z nich ma beret. Wiem, bo uczyłem się na Wydziale Nauk Społecznych. Tam też jest filozofia. Nie pytajcie dlaczego. E, moja <laughs> kawaleria postanowiła e, zakończyć ich filozoficzne wywody. Spójrzmy na wyniki. Są dość fajne, ponieważ zabiłem <laughs> tysiąc siedemset sześćdziesiąt czterech ludzi, czyli e, ponad dwa razy więcej niż ktokolwiek w tym meczu. Sam straciłem dość dużo, bo straciłem dziewięćset dziewiętnaście, ale tysiąc siedemset sześćdziesiąt czterech zabitych. Najlepiej sobie poradzili oczywiście polscy lansjerzy gwardii. Tak jest, duch ułański. To mówiłem, Legvan, to był Napoleon Total War yy, w wersji Pan Tadeusz z polskimi wojskami. Trzymajcie się i cześć.